Jest coś, co musisz wiedzieć, zanim cokolwiek innego. Nic, co dzieje się teraz, nie jest przypadkowe i nawet jeśli twój umysł wciąż próbuje znaleźć logiczne wyjaśnienia, istnieją ruchy, które przeczą zdrowemu rozsądkowi. To, co zaraz ujawnię, może wszystko zmienić, ponieważ wiąże się z decyzjami, które nie zostały podjęte w twojej świadomej obecności, ale które bezpośrednio wpływają na każdy szczegół twojej teraźniejszości. Być może nie zauważyłeś, ale są rozproszone znaki, drobne zmiany energii, dziwne doznania po przebudzeniu, myśli, które pojawiają się znikąd. Wszystko to wskazuje na ten sam fakt. Coś zostało postanowione na twoją korzyść, gdy nie byłeś obudzony. Podczas odpoczynku twojego ciała, gdy mentalne mechanizmy obronne wyciszają się, pojawia się bardziej otwarte pole do głębokich zmian. To w tej cichej przestrzeni wyższe siły działają z większą jasnością, reorganizując sytuację, rozpuszczając zakłócenia i harmonizując wydarzenia, które wcześniej wydawały się zablokowane. Czy zauważyłeś, że pewne problemy zaczęły tracić na sile bez bezpośredniego wyjaśnienia? Albo że ludzie, którzy wcześniej mieli na ciebie wpływ, zaczęli naturalnie się od ciebie dystansować? To nie przypadek. Jest coś bardzo ważnego, co musisz wiedzieć, a ta wiadomość dotarła do ciebie właśnie teraz, ponieważ czas gra tu kluczową rolę. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że żadna noc nie poszła na marne. Nawet gdy spałeś z ciężkim sercem, bez odpowiedzi na pytania lub z poczuciem niesprawiedliwości, troskliwość była okazywana. Podejmowano decyzje, aby chronić to, czego jeszcze nie dostrzegasz wyraźnie. Niektóre drzwi były zamknięte bez konieczności walki. Inne były przygotowywane z drobiazgową dbałością o szczegóły, czekając tylko na właściwy moment, by się ujawnić. Ale to nie wszystko. Dzieje się coś jeszcze głębszego, co bezpośrednio wiąże się z twoją reakcją na kolejne znaki. Być może poczułeś potrzebę zdystansowania się od pewnych środowisk lub wewnętrzny opór przed powtarzaniem starych schematów. To nie wzięło się znikąd. To delikatne, stanowcze przewodnictwo wyprowadzające cię z cykli, które już ci nie służą. Anioły proszą cię o zaufanie, nawet jeśli nie znasz jeszcze wszystkich odpowiedzi. Niewidzialne działało dłużej niż ci się wydaje. To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości przygotowaniem. To, co wydawało się ciszą, było dostosowaniem. A teraz wszystko zaczyna się zmieniać w sposób bardziej zauważalny. Zanim będziesz kontynuować wiadomość, napisz w komentarzu tę mantrę. Ufam temu, co zostało dla mnie postanowione w niewidzialnym. A teraz kontynuuję wiadomość. Deklarując to, dopasowujesz się do tego, co już zostało ustalone dla twojego dobra. To nie tylko frazes, to przyzwolenie. Sposób na powiedzenie, że akceptujesz wsparcie, które zawsze było dostępne. Wielu próbuje kontrolować każdy krok, każdy wynik i ostatecznie blokuje ważne interwencje. Ale jesteś zapraszany do działania inaczej, do większego zaufania, do uważnej obserwacji, do niereagowania impulsywnie, gdy coś nie idzie zgodnie z oczekiwaniami.
Ponieważ istnieje wyższa inteligencja, która kieruje zmianami za kulisami twojego życia. Od teraz możesz zauważyć nieoczekiwane spotkania, wiadomości, które docierają dokładnie w tym momencie, okazje, które pojawiają się po długim okresie oczekiwania. Nic z tego nie jest przypadkowe. Każdy szczegół jest zmieniany, abyś mógł podążać lżejszą ścieżką, bardziej zgodną z tym, kim naprawdę jesteś. Anioły utwierdzają cię w przekonaniu, że nie marnujesz czasu, nie zostajesz w tyle i nie zostałeś zapomniany. Wręcz przeciwnie, nastąpiła strategiczna przerwa, dzięki której można było podjąć szersze decyzje bez przeszkód ze strony strachu i lęku. Bądź czujny w nadchodzących dniach. Coś, co wydawało się odległe, zacznie się zbliżać. Coś, co było mylące, stanie się jaśniejsze. Pamiętaj jednak, nie wszystko zostanie ogłoszone w wielkim stylu. Niektóre zmiany pojawiają się dyskretnie, na początku niemal niezauważalnie. Dlatego wrażliwość będzie teraz tak ważna. Obserwuj swoją intuicję. Zauważaj drobne wewnętrzne impulsy, to wskazówki, a ignorowanie ich może opóźnić to, co jest już gotowe do ujawnienia się. Anioły kończą ten pierwszy kontakt, mówiąc, że jesteś chroniony, prowadzony i wspierany. Tego, co zostało postanowione, nie da się cofnąć zewnętrznym opiniom ani chwilowym wątpliwościom. Zaufaj procesowi. Zaufaj opiece, która pojawia się nawet wtedy, gdy odpoczywasz, ponieważ to, co zaczęło się w ciszy, wkrótce nabierze widzialnej formy. Ale to nie wszystko. W kolejnych krokach wciąż czekają cię ważne objawienia. Skoro wiesz, że decyzje zapadły, gdy twój umysł odpoczywał, ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego to wszystko działo się tak cicho. Istnieje wyraźny powód, dla którego pewne odpowiedzi nie nadeszły wcześniej. Gdyby wszystko zostało ujawnione w chwili, o którą najbardziej prosiłeś, być może nie byłbyś przygotowany na to, co się wydarzy. Anioły obserwują nie tylko to, czego pragniesz, ale także to, co możesz zaakceptować, nie raniąc się ponownie. A to zmienia wszystko. Powoli nadszedł czas na odpowiedzi. Możesz czuć, że coś znika z twojego życia, nawet bez świadomego wysiłku. Ludzie, idee, stare plany zaczęły tracić znaczenie. To nie była strata, to była ukryta ulga. To, co wydawało się puste, było w rzeczywistości przestrzenią, która się tworzyła. Jest coś bardzo ważnego, co musisz wiedzieć. Nic nowego nie może zaistnieć tam, gdzie wszystko jest już zajęte przez przeszłość. Dlatego pewne rzeczy musiały się rozpuścić, zanim mógł nastąpić kolejny ruch. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że istniało duchowe porozumienie, które miało cię chronić. Niektóre sytuacje mogłyby rozwinąć się bardziej boleśnie, gdyby nie ingerencja. Ścieżki zostały zmienione, słowa nie zostały wypowiedziane, spotkania nie miały miejsca. I nawet jeśli twój umysł wciąż próbuje rozpamiętywać, co by było gdyby, Wiedz, że to, co się nie wydarzyło, było równie ważne jak to, co ma się wydarzyć. To, co zaraz ujawnię, może przynieść nową perspektywę na opóźnienia, które tak bardzo cię dręczyły. W tobie również dokonuje się reorganizacja. Twoja percepcja staje się ostrzejsza. To, co wcześniej pozostawało niezauważone, teraz wywołuje dyskomfort. To wyraźny znak harmonii. Nie chcesz już akceptować mniej niż na to zasługujesz, nawet jeśli nie wiesz jeszcze dokładnie, jaki będzie kolejny krok. Ta wewnętrzna postawa aktywuje reakcje zewnętrzne i dlatego, krok po kroku, scenariusz zaczyna się zmieniać. A teraz, zanim przejdziemy do kontynuacji tego przesłania, wpisz w komentarzach siedemset trzydzieści siedem, aby je przywołać. Ta liczba niesie wibrację harmonii, ochrony i duchowego potwierdzenia. Pisząc ją, wzmacniasz swoją otwartość na przyjęcie tego, co już zostało do ciebie upoważnione. Czyniąc to, pozwól sobie również na gest miłości dla tej przestrzeni, która przynosi ci przesłania światła. Jeśli czujesz to w sercu, przekaż superdarowiznę w ramach podziękowania w kwocie, która wydaje ci się sprawiedliwa. To wsparcie złożone z prawdziwą intencją pomaga utrzymać ten kanał aktywnym, pozwalając większej liczbie osób otrzymać wskazówki, pocieszenie i jasność w decydujących momentach. To nie jest obowiązek, to świadoma wymiana, a każda wymiana dokonana z prawdą w jakiś sposób powraca. Idąc dalej, aniołowie proszą cię o zwrócenie uwagi na coś istotnego, twoją reakcję na nieoczekiwane. W nadchodzących dniach nie wszystko potoczy się tak, jak sobie wyobrażasz, ale wszystko potoczy się tak, jak tego potrzebujesz. Wymaga to obecności. Wymaga, abyś nie zamknął się w sobie przy pierwszej widocznej frustracji. Wiele błogosławieństw przychodzi pod maską niekomfortowych zmian. I tylko ci, którzy pozostają uważni, potrafią to rozpoznać, zanim wątpliwości spróbują przejąć kontrolę. Czy zauważyłeś, że niektóre odpowiedzi pojawiają się, gdy przestajesz nalegać? Dzieje się tak, ponieważ nadmierne naleganie często wynika ze strachu, a strach generuje hałas. Kiedy odpuszczasz, pole samo się organizuje. To w tej przestrzeni pojawiają się rozwiązania, zaproszenia i ścieżki. Aniołowie podkreślają, że nie musisz teraz niczego forsować. To, co zostało postanowione, jest już w toku, a zakłócanie lęku może opóźnić idealne dopasowanie, które jest przygotowywane. Coś, co wcześniej wydawało się odległe, zacznie się zbliżać. Może to nadejść jako nieoczekiwana rozmowa, uporczywy pomysł lub okazja, która pojawi się bez wcześniejszego zapowiedzi. Nie odrzucaj niczego od razu. Nie wszystko przychodzi w oczekiwanym kształcie. Zaufaj swoim uczuciom bardziej niż pierwszym wrażeniom. W każdym szczególe, nawet tym, który wydaje się zbyt prosty, by mieć znaczenie, kryje się wskazówka. To okres cichego potwierdzenia. Drobne znaki będą się powtarzać, aż je zauważysz. Ten sam temat pojawia się w różnych rozmowach. Myśl powraca z mocą.
Zaproszenie pojawia się niespodziewanie. To nie naleganie przypadku, to kierunek. Aniołowie proszą cię o świadomy wybór, bez sabotowania się przeszłymi doświadczeniami. Przeszłość nie definiuje tego, co budujesz teraz. Skup się na tym, co przynosi lekkość, nawet jeśli wiąże się z wyzwaniami. Prawdziwy rozwój nie zawsze jest komfortowy, ale zawsze przynosi później jasność. Jesteś prowadzony do bezpieczniejszej, bardziej spójnej i sprawiedliwszej pozycji, zgodnej z twoją istotą. A wszystko to zaczęło się, gdy odpoczywałeś, bez potrzeby walki, przekonywania czy udowadniania czegokolwiek. Ale to nie wszystko. Ta duchowa decyzja ma jeszcze głębszy wymiar i bezpośrednio wiąże się z twoją aktywną rolą od teraz. Chodzi o świadome wybory, wewnętrzne ułożenie i praktyczną pewność siebie. I właśnie to zostanie ujawnione za chwilę. Teraz ważne jest, abyś zrozumiał swoją rolę po tym wszystkim, co zostało po cichu postanowione. Wiele osób wierzy, że decyzje duchowe zapadają automatycznie i że wystarczy tylko czekać. Anioły jednak jasno dają do zrozumienia, że istnieje część, która zależy bezpośrednio od ciebie. Nie chodzi o nadmierny wysiłek czy kontrolę, ale o postawę. Sposób, w jaki się wewnętrznie ustawiasz, determinuje szybkość, z jaką to, co już zostało postanowione, się wydarzy. Wyidealizowana ścieżka zbliża się do twojej rzeczywistości. Czasami możesz odczuwać mieszankę oczekiwania i lęku. To naturalne. Kiedy coś zaczyna się poruszać po długim okresie bezruchu, ciało czuje się dziwnie. Umysł próbuje przewidywać scenariusze, przypominać sobie przeszłe doświadczenia, tworzyć mechanizmy obronne. Ale teraz, bardziej niż kiedykolwiek, anioły proszą, abyś nie przewidywał negatywnie. To, co nadchodzi, nie powtarza tego, co minęło. U podstaw tego nowego etapu leży wyraźna różnica, która zaczyna się w tobie. Zwróć uwagę na proste wybory dnia codziennego. Mają one większą wagę, niż się wydaje. Mówienie tak, gdy wcześniej mówiłeś nie. Mówienie nie, gdy wcześniej negowałeś siebie. Dbanie o odpoczynek. Lepszy wybór osób, z którymi dzielisz się swoją energią. Wszystko to wzmacnia pole wokół ciebie. Anioły wyjaśniają, że ochrona to nie tylko odpędzanie tego, co szkodliwe, ale także podtrzymywanie tego, co dobre. I uczysz się tego w praktyce. Zanim przejdziesz dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj go. To pomoże nam w dalszym tworzeniu dla ciebie wartościowych treści. Kontynuacja wiadomości. Od tego momentu możesz zauważyć zwiększoną wrażliwość na otoczenie i ludzi. Miejsca, które wcześniej były neutralne, zaczynają cię drażnić. Powierzchowne rozmowy stają się coraz szybciej męczące. To nie izolacja, to adaptacja. Twoje pole jest przygotowywane na przyjęcie czegoś, co wymaga większej spójności. Im bardziej jesteś zestrojony, tym mniej wysiłku będzie potrzeba, aby utrzymać to, co nadchodzi. I to jest dar, nawet jeśli na początku wydaje się to dziwne. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że nie musisz ogłaszać swoich zmian.
Nie musisz się usprawiedliwiać. Cisza jest również formą mądrości. Niektóre transformacje wymagają rozwagi, aby się utrwalić. Zbyt dużo mówienia może obnażyć to, co wciąż jest wrażliwe. Zaufaj wewnętrznemu rytmowi rzeczy. Nie wszystko potrzebuje zewnętrznej weryfikacji, aby być prawdziwe. To, co zostało postanowione, nie zależy od niczyjej aprobaty, tylko od twojej własnej. Być może zauważasz rosnącą potrzebę uporządkowania zaległych spraw, rozwiązania czegoś, co zostało odłożone, zamknięcia cykli, które pozostały otwarte. To wyraźne wezwanie do świadomego uwolnienia przestrzeni. Im mniej emocjonalnych więzi nosisz w sobie, tym swobodniej możesz przyjąć to, co nowe. Anioły podkreślają, że odpuszczenie nie oznacza zapomnienia, lecz decyzję o niedźwiganiu ciężaru tego, co już spełniło swoje zadanie. Możesz również zauważyć, że twoja intuicja jest silniejsza. Decyzje, które wcześniej zajmowały dużo czasu, są teraz podejmowane szybciej. Dzieje się tak, ponieważ istnieje zbieżność między tym, co czujesz, a tym, co myślisz. Kiedy te dwie siły idą razem, ścieżka staje się jasna. Nie wątp w spostrzeżenia, które pojawiają się bez wysiłku. To odpowiedzi, które nie podążają za powszechną logiką, ale są trafne. Jest coś bardzo ważnego, co musisz teraz wiedzieć. Nie każde wyzwanie, które pojawia się w tej chwili, jest przeszkodą. Niektóre są ukrytymi potwierdzeniami. Wydają się testować, czy naprawdę ufasz temu, co zostało ustalone, czy też wycofasz się przy pierwszym sygnale niestabilności. Anioły proszą cię, abyś obserwował, jak reagujesz na drobne niedogodności. Nie przyszły, by cię powstrzymać, lecz by cię wzmocnić. Nie jesteś sam w tym procesie. Nawet gdy wydaje się, że nikt nie rozumie, czego doświadczasz, masz stałe wsparcie. Poczucie bycia prowadzonym wzrasta wraz z rosnącym zaufaniem. A zaufanie w tym przypadku nie oznacza braku strachu, lecz świadomą decyzję o podążaniu za nim pomimo niego. Ten wewnętrzny ruch zmienia wszystko, ponieważ sygnalizuje gotowość. To, co zaczyna teraz nabierać kształtu, ma solidny fundament. Nie zależy od pustych obietnic ani nierealistycznych oczekiwań. Zależy od twojej obecności, twojego słuchania i twojej woli, by nie powtarzać starych schematów. Anioły zapewniają, że już wiesz, co nie działa. Teraz nadszedł czas, by podtrzymać to, co ma sens, nawet jeśli wciąż jest w fazie początkowej. Jest jednak jeszcze jeden kluczowy punkt, który należy ujawnić. Coś, co łączy wszystko, co zostało do tej pory postanowione, dostosowane i przygotowane. Chodzi o praktyczny rezultat tych wyborów i o to, jak wyraźnie zmaterializują się one w twoim codziennym życiu. To właśnie zostanie pokazane później, we właściwym czasie. Teraz zaczynasz dostrzegać coś innego w powietrzu. To nie tylko uczucie, to wewnętrzne rozpoznanie. Po tylu niewidzialnych ruchach, cichych wyborach i głębokich zmianach, które nastąpiły poza twoją świadomą kontrolą, Nadchodzi moment, w którym efekty zaczynają się ujawniać. Anioły zapewniają, że to etap, w którym rzeczywistość reaguje w praktyczny sposób. I nawet jeśli jeszcze nie widzisz wszystkiego wyraźnie, stopniowo pojawiają się potwierdzenia, niczym elementy układanki pasujące do siebie w idealnym momencie. Być może zauważyłeś, że pewne zmartwienia straciły swoją moc. To, co kiedyś nieustannie zaprzątało twoje myśli, nie ciąży już tak bardzo. To nie oznacza, że wszystko zostało rozwiązane, ale wskazuje, że nie jesteś już sam w obliczu tych sytuacji. Jest wsparcie, jest kierunek, jest aktywna opieka. Uporządkowanie tego, co wcześniej wydawało się zagmatwane. I to całkowicie zmienia sposób, w jaki pozycjonujesz się w obliczu tego, co cię czeka. Aniołowie wyjaśniają, że to, co zaczyna się teraz rozwijać, jest bezpośrednim rezultatem twojego dojrzewania. Nie otrzymujesz czegoś tylko dlatego, że o to prosiłeś, ale dlatego, że jesteś gotowy to podtrzymać. Istnieje ogromna różnica między pragnieniem a byciem gotowym. I to właśnie to przygotowanie miało miejsce za kulisami. Każda cisza, każda pauza, każde niezbędne zdystansowanie się przyczyniało się do wzmocnienia twojego wewnętrznego fundamentu. Możesz zauważyć, że decyzje, które wcześniej budziły strach, teraz podejmujesz z większą jasnością. Nie dlatego, że ryzyko zniknęło, ale dlatego, że wzrosła twoja pewność siebie. Ta pewność siebie nie wynika z zewnętrznych gwarancji, lecz z wewnętrznego przekonania, że poradzisz sobie z tym, co się pojawi. Aniołowie podkreślają, że to jeden z największych znaków harmonii, kiedy strach przestaje paraliżować i służy jedynie jako sygnał ostrzegawczy, bez kontrolowania. W tym momencie ważne jest, abyś nie bagatelizował swoich własnych zmian. Były one głębokie, choć subtelne. Twój sposób reagowania, obserwacji, wyboru, wszystko to uległo transformacji, a świat reaguje odpowiednio. Różni ludzie zbliżają się do ciebie. Rozmowy nabierają nowego tonu. Okazje pojawiają się w sposób, w jaki nie pojawiałyby się wcześniej. Nic z tego nie dzieje się przypadkowo. To bezpośrednia odpowiedź na nową częstotliwość, którą utrzymujesz. Anioły proszą cię również o cierpliwość w kwestii tempa potwierdzeń. Nie wszystko dzieje się od razu. Niektóre odpowiedzi pojawiają się szybko, inne ujawniają się stopniowo. To nie jest opóźnienie, to precyzja. Każda rzecz znajduje cię w momencie, w którym może zostać dobrze przyjęta. Próbując za bardzo przyspieszyć, ryzykujesz przegapienie ważnych szczegółów. Zaufaj naturalnemu biegowi wydarzeń. Możesz poczuć powołanie do działania bardziej praktycznie już teraz. Zorganizuj coś, co jest w toku. Zrób krok, który został odłożony. Podejmij decyzję, o której już wiesz, jaka będzie. Ten impuls nie wynika z presji, ale z jasności, a podążanie za tą jasnością dodatkowo wzmacnia ścieżkę. Anioły potwierdzają, że drobne, świadome działania mają większy wpływ niż duże ruchy podejmowane pod wpływem lęku.
Możliwe jest również, że zauważysz bardziej konkretne zakończenia. Sytuacje, które przestają się rozwijać. Ludzi, którzy dystansują się bezkonfliktowo. Plany, które po prostu tracą sens. Nie walcz z tym. To, co się teraz kończy, robi to po to, by zwolnić przestrzeń. Naleganie tylko przedłuża proces zużycia. Zaufaj, że to, co pozostaje, jest tym, co naprawdę rezonuje z tym, kim się stałeś. Jest coś bardzo ważnego, co musisz teraz wiedzieć. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Twoja wewnętrzna stabilność mówi sama za siebie. Im mniej próbujesz się tłumaczyć, tym bardziej wszystko staje się naturalne. Anioły podkreślają, że prawdziwe bezpieczeństwo nie szuka ciągłego potwierdzenia. Jest podtrzymywane w ciszy, z stanowczością i spójnością. Obserwuj, jak twoja intuicja manifestuje się w codziennym życiu. Czasami objawia się jako lekki dyskomfort, innym razem jako cicha pewność. Nauka respektowania tych znaków pozwala uniknąć błędnych wyborów. Nie musisz rozumieć wszystkiego racjonalnie, aby ufać. Niektóre odpowiedzi pojawiają się najpierw jako uczucie, a dopiero później nabierają logicznego sensu. To okres, w którym wzrasta twoja odpowiedzialność, ale rośnie również twoja wolność. Im bardziej jesteś świadomy, tym mniej niepotrzebnych powtórzeń napotykasz. Zaczynasz rozpoznawać wzorce, zanim się powtórzą. To nie eliminuje wyzwań, ale zmniejsza zmęczenie i zmęczenie. Anioły zapewniają, że ta jasność to dar, który trzeba sobie wypracować, a nie dawany przypadkiem. Zwracaj uwagę na proste szczegóły. Słowo usłyszane we właściwym momencie. Nieoczekiwane zaproszenie. Uporczywa myśl. Te drobne rzeczy niosą kierunek. Ignorowanie ich może opóźnić ważne zmiany. Przyjęcie ich z obecnością wzmacnia to, co już jest w ruchu. To, co zostało postanowione, nie ginie, nie rozpada się i nie zależy od zewnętrznej akceptacji. Zależy tylko od twojej świadomej ciągłości. A ty już pokazałeś, że jesteś na to gotowy. Teraz to podtrzymuj. Krocz spokojnie. Zaufaj zmianom. Reszta ułoży się sama. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą i twoją sytuacją, napisz w komentarzach: ufam temu, co postanowiłem. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli podobał ci się ten film, polub go i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej inspirujących treści. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.